To była jedynie kwestia czasu, aż żoliborski kasztelan Jarosław Kaczyński przemówi wreszcie jasno, odnosząc się do wyniku wyborów prezydenckich, ale tak z serca, po swojemu, nie zawiódł, o tym za chwilę. Zacznijmy jednak od niezbędnego wprowadzenia. Otóż polaryzacja napędzana jest m.in. tym, że obie strony sporu politycznego są nadmiernie pobudzone w obszarach własnych emocji. Już na wstępie warto wspomnieć, że według licznych europejskich badań to właśnie elektoraty PiSu i KO są tymi najbardziej spolaryzowanymi w Europie. Powód takiego stanu rzeczy nie jest oczywiście wymyślaniem koła, bo jeśli połączymy niezwykle niski stan naszych kompetencji obywatelskich z w pełni świadomym emocjonowaniem i skłócaniem nas przez polityków i media, które im sprzyjają, no to mamy to, co mamy, czyli upraszczając, dno metr mułu i coraz bliższy moment, gdy oba plemiona z wściekłością i imionami ukochanych polityków na ustach rzucą się na siebie. Patologiczny absurd, ale to nie jest bajka, to jest nasza współczesność. Politycy i media będą się temu przyglądać, zagrzewać część z was do walki, bo mnie nie, i nadal liczyć polityczne i finansowe zyski. Ten stan ma jednak określoną chronologię, o której powinniśmy pamiętać, bo pamięć nawet tej historii sprzed dosłownie chwili pozwala nam jednak lepiej rozumieć teraźniejszość. A zatem to właśnie wspomniany na początku Jarosław Kaczyński rozpętał piekło polaryzacji i systemowego podważania wyników wyborów, gdy demokracja działa, ale nie po myśli Kaczyńskiego. Dziś opublikował w mediach społecznościowych krótkie oświadczenie, cytuję: Demokracja to szacunek dla werdyktu wyborców. W Polsce wybory były uczciwe, a ci, którzy dziś próbują je kwestionować, szkodzą państwu. Wypowiedź dotyczyła oczywiście protestów Koalicji Obywatelskiej po przegranej Rafała Trzaskowskiego z Karolem Nawrockim. No i teraz zaczniemy naprawdę. Witaj w stanie faktycznym. To, co powiedział Kaczyński, brzmi oczywiście pięknie, prawda? Problem w tym, że to właśnie on od lat pozostaje najbardziej bezwzględnym i toksycznym demontażystą zaufania społecznego, na przykład do wyborów w Polsce. Ilekroć przegrał, mówił o fałszerstwie. Ilekroć werdykt wyborców nie był po jego myśli, rzucał oskarżenia, krzyczał z mównicy sejmowej.
Wychodził na ulicę i budował atmosferę regularnego spisku. A dziś przypomnimy fakty. Trzy, naszym zdaniem, kluczowe momenty, które każdy Polak znać powinien, zanim uwierzy ewentualnie PiSowi, że ten właśnie dba o demokrację. Zanim przejdziemy dalej, to zasubskrybuj nasz kanał, polub ten film i udostępnij go znajomym, bo jeśli potrzebujesz realnych analiz, skrajnie oddalonych od polaryzacji, to my potrzebujemy twojego wsparcia, żeby działać dalej właśnie w tym duchu. Szczegóły znajdziesz w opisie tego filmu. Punkt pierwszy. Wybory samorządowe w 2014 roku. PiS przegrywa sejmiki wojewódzkie. Ludowcy i Platforma utrzymują władzę w większości regionów. Co robi Kaczyński? Już 2 dni po wyborach staje przed mikrofonem Radia Maryja i bez dowodów mówi wprost. Te wybory zostały sfałszowane. To było wielkie oszustwo. Państwo, które fałszuje wybory, nie jest demokratyczne. Tak powiedział. 12 grudnia 2014 roku z sejmowej mównicy powtarza w zasadzie to samo. Zabrano Polakom wolność wyboru. Wybory zostały sfałszowane. Te wybory trzeba powtórzyć. No tyle, że Państwowa Komisja Wyborcza, mimo, nie wiem czy pamiętacie, awarii wtedy systemu informatycznego, nie stwierdziła żadnych istotnych nieprawidłowości mających wpływ na wynik głosowania. Ale Kaczyński poszedł jeszcze dalej. 13 grudnia zorganizował wielki marsz w obronie demokracji. Na transparentach hasła: złodzieje wyborów, odzyskajmy Polskę, czy nie damy się okraść. Z trybuny przemawiał w tonie pełnym emocji, mówiąc o zdradzie narodu i konieczności buntu obywatelskiego. To był początek nie tylko podważania konkretnego wyniku wyborów, ale całego fundamentu demokracji parlamentarnej w Polsce, jego rozkładu. Polacy mieli zacząć wierzyć, że wybory można sfałszować systemowo, że kartki wyborcze nic nie znaczą, że rządzi sitwa, a jeśli przegrałeś, to znaczy, że zostałeś z tych wyborów okradziony. Punkt drugi. Ruch kontroli wyborów. Zaraz po porażce PiSu w wyborach samorządowych Kaczyński i jego zaplecze tworzą tak zwany ruch kontroli wyborów. Oficjalnie chodzi o transparentność, nieoficjalnie to olbrzymia kampania strachu. Mówi się o 2 dnach urn wyborczych. Mówi się o kartach do głosowania z marginesem do oszustw. Mówi się o systemowym fałszowaniu głosów. W mediach sprzyjających PiSowi szerzy się przekaz, że fałszerstwa to norma, a PiS może nie wygrać, bo zostanie znów oszukany.
W praktyce tysiące ludzi przeszkolonych do obserwacji, którzy wchodzą do komisji z gotowym przekonaniem, że będą świadkami regularnych przewałów. Efekt? Napięcie, chaos, teorie spiskowe i, co najgorsze, wzrost nieufności do procesu demokratycznego. A kiedy PiS w końcu wygrywa wybory prezydenckie w 2015 roku, Kaczyński nie mówi już o fałszerstwach. Narracja cudownie znika. Nagle system jest dobry, bo wygrał ich człowiek. Punkt trzeci. Wybory parlamentarne w 2023 roku. PiS co prawda zdobywa najwięcej głosów, ale nie ma większości. Koalicja Obywatelska, Trzecia Droga i Lewica tworzą nowy rząd. I co robi wówczas Jarosław Kaczyński? Znów bez dowodów. Uruchamia kampanię o ukradzionym zwycięstwie. To dokładnie ten sam mechanizm, który wcześniej zastosował Donald Trump w Stanach Zjednoczonych. Przegrana? To nie przegrana, to spisek. W mediach PiS pojawia się termin zdrada przy urnie. W wypowiedziach posłów rząd, który nie ma mandatu, albo koalicja oszustów, albo manipulacja wynikami. Sam Kaczyński mówi o zwycięstwie, które zostało odebrane metodami politycznej przemocy. Nie ma żadnego orzeczenia sądu, które by potwierdzało nieprawidłowości. Ale w oczach jego wyborców, jego wyznawców, ten werdykt to fałsz. Bo jeśli PiS nie rządzi, to znaczy, że coś poszło nie tak. Znowu, zero faktów. Tylko tępa propaganda. A teraz ten sam Kaczyński mówi z oburzeniem. Uwaga, demokracja to szacunek dla werdyktu wyborców, czyli co? Kiedy przegrywasz, mówisz o fałszerstwie, ale kiedy wygrywasz, albo wygrywa twój kandydat, wtedy żądasz posłuszeństwa. To nie jest demokracja. To jest szantaż wyborczy ubrany w słowa o prawie i konstytucji. Tyle, że konstytucja i wybory są dla Kaczyńskiego ważne tylko wtedy, gdy potwierdzają jego władzę. Dlatego dziś po raz kolejny mówię wprost. Mimo że obie strony sporu politycznego polaryzują, to właśnie Kaczyński jest największym producentem nieufności wobec demokracji trzeciej RP. To on jako pierwszy polityk mainstreamowy w Polsce wypowiedział słowa: te wybory zostały sfałszowane. Wypowiedział je z mównicy sejmowej. To on zbudował aparat teorii spiskowych i wykorzystał je do zdobycia władzy. I to on dziś jest na tyle bezczelny, ale i spokojny, żeby moralizować nas wszystkich. Jeśli naprawdę wierzy w to, co właśnie napisał, to niech najpierw może powie niektórym publiczne przepraszam za grudzień 2014 roku i krzyk o fałszerstwie, za marsz w obronie demokracji na podstawie kłamstw, za tysiące ludzi szkolonych do szukania nieistniejących oszustw i za narrację o ukradzionym zwycięstwie w 2023 roku. Bo bez tych przeprosin jego słowa są warte tyle, co niedotrzymane obietnice PiSu. To nie jest obrona demokracji. To jest jej powolne zabijanie od środka. Jeśli uważasz, że demokracja nie może być narzędziem do straszenia ludzi, daj łapkę w górę. Udostępnij ten materiał i napisz w komentarzu, jakie inne przykłady podważania wyborów przez polityków powinny trafić pod publiczny osąd. I wspieraj nas stale, bo wyłącznie dzięki naszym darczyńcom możemy nie kłaniać się absolutnie żadnemu politykowi i żadnej partii i piętnować niszczącą nas wszystkich polaryzację na rzecz racjonalnego i krytycznego myślenia. To był Stan Faktyczny. Dziękuję i do zobaczenia dziś wieczorem o 21:00 na żywo. Naszym gościem będzie poeta i publicysta Marcin Zygadło. Zapraszam cię serdecznie.